Dzień dobry, zapraszam na rozmowę z Wiesławem Ficem, prezesem Ludowego Klubu Sportowego Parnas Stara Wieś, klubu, którego drużyna szachistów niedawno awansowała do pierwszej ligi. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry. Dzień dobry Państwu.
I panie prezesie, ten turniej drugoligowy, na którym uzyskaliście awans, zajmując trzecie miejsce, premiowane bezpośrednim awansem o szczebel wyżej, odbył się jesienią. Wyprzedziły was ekipy Polonii Wrocław i Kopernika Wrocław, no czyli z dużych aglomeracji drużyny, i to były też drużyny, którym jako jedynym udało się z wami wygrać na tym turnieju i rzeczywiście były poza zasięgiem.
No, zgadza się. Tak i nie. No, powiedzmy, że w meczu z WKS-em tam większych szans nie było. Chłopaki powalczyli, to należy im przyznać. Z Polonią w zasadzie tam stało długi okres czasu, że możemy ich złamać, a przynajmniej będzie remis. Aczkolwiek tam na jednej szachownicy no, zawodnik popełnił dość gruby błąd, no i wynik się odwrócił niejako, bo tam nawet z komentarzy, jakie tam kierownik Polonii zamieszczał na ich stronie, wynikało, że obawiali się tego meczu.
W jakiej roli przystępowaliście do tego turnieju drugoligowego po rozpoznaniu szans, możliwości innych umiejętności, innych ekip? Stawialiście się w roli jakiegoś faworyta?
Tak realnie patrząc, raz, że mieliśmy drugi numer startowy, aczkolwiek wiadomo było, że dwóch zawodników czołowych u nas nie zagra ze względu na sytuację epidemiologiczną. No, jeden ze względu na problemy zdrowotne, drugi ze względu na to, że mieszka w Szwecji. Realnie to numer startowy był w granicach gdzieś 5-7. Po doświadczeniach z wcześniejszego roku, gdzie zajęliśmy tam praktycznie miejsce za tak zwanym pelotonem wchodzącym do pierwszej ligi, zjechaliśmy z nastawieniem, że ten rok powinien przynieść oczekiwany awans. Aczkolwiek czy nastawialiśmy się na medal? Raczej nie. No, powiedzmy, że w granicach tego 5., 6. miejsca to były takie realne założenia, że będziemy.
W wielu turniejach mówi się, że o końcowym sukcesie decydują pierwsze mecze. Jak wam szło w tych pierwszych pojedynkach?
No, dużo w tym prawdy, biorąc pod uwagę to, że to jest skład nieco wiekowy, powiedzmy, bo w zasadzie no, czy Polonia, czy WKS to są młodzi zawodnicy w większości.
U nas bardziej powiedzmy, że profesjonalno-amatorski z tego względu, że za wyjątkiem bodajże dwóch grających części, a reszta no, gra okazyjnie tak de facto w szachy. To są starsi zawodnicy, którzy mają już doświadczenie i określone umiejętności, aczkolwiek nie grywają za często ze względu na obowiązki zawodowe, życie prywatne i tego typu sprawy.
Czyli te pierwsze mecze rozstrzygaliście po swojej myśli?
Pierwsze mecze w zasadzie no to jest tak zwane ustawienie turnieju. Jeżeli wygrywa się 5 meczy z rzędu, no to można realnie patrzeć o tym, że raz awans jest blisko, a utrzymanie na pewno jest zapewnione, czyli odpada taki ciężar, że coś może się wydarzyć niedobrego. No ja na przykład no, zdarzały się turnieje nieraz, że wyjechało się z założeniem, że będzie dobry wynik, aczkolwiek coś po drodze wypadało, no i wracało się niekiedy z wynikiem gorszym od założonego, tak? No tutaj w zasadzie pierwsze 6 meczy ustawiło cały turniej. Przy 6 wygraniach można było rozsądnie patrzeć, że okej, zakładamy, że awansuje 14 drużyn, więc awans jest, a co dalej będzie, no to już jest kwestia tylko i wyłącznie walki o to, czy da się wejść do powiedzmy medalowego miejsca, czy pierwszej czwórki, czy wynik będzie nieco słabszy, tak?
No a po tych porażkach z wrocławskimi ekipami trochę zachwiało to waszymi szansami?
Nie. To zagrożenia, jeśli chodzi o awans, nie było. Kwestia była taka, żeby powalczyć o medal. Wiadomo było, że będzie ciężko. Chociaż w ostatniej rundzie tam w zasadzie, jak to mówią, matematyczne szanse na srebrny medal był. Zależało tylko i wyłącznie od tego, jakie wyniki padną. I u nas na szachownicach, gdyby wygrali wyżej, to prawdopodobnie Polonię byśmy dogonili.
Po ostatnim meczu już mieliście zaklepany ten awans, czy musieliście też czekać na inne rozstrzygnięcie?
Tak. Awans w zasadzie był już po siódmej rundzie.
A te szanse rosnące z meczu na mecz na awans do pierwszej ligi nie paraliżował trochę tych walk poszczególnych?
Nie, to są zawodnicy, którzy już swoje w życiu wygrali i zagrali, także tam problemów tego typu nie ma.
No to powiedzmy właśnie, kto cieszył się z tego awansu, jaka była kadra, powiedzmy, Starej Wsi na tym turnieju?
W sumie przed wyjazdem jeszcze dołączył do nas dość ciekawy zawodnik, czyli mistrz międzynarodowy Jan Piński. Fakt, że przez około 20 lat Janek w szachy nie grał, zajmował się dziennikarstwem. Udało się stworzyć taką fajną drużynę, która wspierała siebie, pomagała sobie w przygotowaniach.
Kto się najbardziej cieszył? Chyba nie ma najbardziej wyróżniającego się zawodnika pod względem cieszenia się. No, wszyscy byli świadomi celu, w jakim jadą, więc wynik jak najbardziej ich satysfakcjonował. Aczkolwiek podejrzewam, że tak prywatnie to drugie miejsce pewnie im się marzyło, jakby nie patrzeć.
No właśnie, bo oprócz tego sukcesu drużynowego, wyście też osiągnęli indywidualne tam na tym turnieju.
Tak, Maciek na trzeciej desce, na trzeciej szachownicy wygrał klasyfikację indywidualną, Tomek Jaskółka na czwartej był drugi. Czy tam też się pojawiły kontrowersje, czy nie powinien być pierwszy. Regulamin był taki dość nieprecyzyjnie sformułowany, a myśmy byli przekonani, że Tomasz będzie pierwszy na czwartej szachownicy, jakby nie było rodowity brzozowianin. Powiedzmy, że kruczki regulaminowe spowodowały, że ostatecznie zdecydowano, że jest srebrnym medalistą na swojej szachownicy.
No właśnie, powiedzmy, skąd zawodnicy wywodzą się? Z tutejszych środowisk czy z Polski?
Tomek jest z Brzozowa, generalnie to jest w większości Podkarpacie, dwie osoby, trzy osoby w zasadzie z Jankiem Pińskim, to jest z terenu Polski, czyli dwie osoby Legnica i Janek z Warszawy.
Trenujecie wspólnie, spotykacie się najczęściej na zawodach, na turniejach. Jak to wygląda?
Jeżeli już to gdzieś na turniejach, trenują sobie indywidualnie, nie ma takiego treningu typowo skoszarowanego.
No właśnie, bo szachy bardzo popularna dyscyplina, ale wymagająca chyba mniej tego zaplecza sportowego jak inne dyscypliny.
Powiedzmy tak, że największe koszty generują koszty wyjazdów. To trening to jest inny temat, bo wiadomo, że starsi zawodnicy trenują inaczej niż wygląda trening juniorów. Z juniorem trzeba pracować mimo wszystko w wersji stacjonarnej, natomiast seniorzy pracują w większości sami.
A jak wyglądają rozgrywki ligowe? Te drugoligowe, pierwszoligowe, to jest cykl turniejów, czy jakieś jeden najważniejszy?
To jest jeden skoszarowany turniej, gra się jeden turniej, jeśli chodzi o rozgrywki ligowe. Dziewięciodniowy, jest grany 9 rund, 9 meczy. Suma tak zwanych dużych punktów za wygraną to jest 2 punkty, za remis jest 1 punkt, suma punktów decyduje o tym, które miejsce drużyna zajmuje. Oczywiście, żeby osiągnąć jakieś tam wyniki, trzeba wcześniej zagrać minimum te dwa turnieje rocznie. Ja mówię już o takich zawodnikach grających regularnie. Mówimy o seniorach z pewnym doświadczeniem, tak.
Pierwsza liga to zaplecze ekstraklasy. Z kim będziecie? Będą tam kluby, z którymi będziecie walczyć no, o dużej tradycji szachowej, o dużych sukcesach?
Na pewno tak, no też mówimy w tym momencie i o Polonii, i o WKS-ie, czyli Wrocławskim Klubie Szachowym. Poza tym, jeśli chodzi o typowych ligowców, no wiadomo, że Olimpijczyk Chrzanów, Czyli jakby nie patrzeć, starzy znajomi, to jeszcze jest Dąbrowa Górnicza z bardzo mocnym składem. Zobaczymy jeszcze, jak się będzie kształtowała tabela startowa. No wiadomo, że nie wszystkie drużyny przystępują nieraz do turnieju.
No właśnie ten awans, on się będzie wiązał ze zwiększeniem nakładów finansowych, ze zmianami kadrowymi. Tak często bywa z ekipami z innych dyscyplin, które awansują do wyższej ligi.
Nie nastawiamy się na jakieś zmiany większe z prostej przyczyny. Jeżeli ktoś wywalczył awans, no to wskazanym by było, żeby miał możliwość zagrania w tych rozgrywkach.
Pierwsza liga to największy sukces klubu?
Chyba tak.
A jak w ogóle długa historia jest klubu w Starej Wsi? On powstał właśnie z myślą o tym, żeby mogli się rozwijać szachiści, czy też przedstawiciele innych dyscyplin?
Początki klubu to jest gdzieś 96 rok, założenie pierwszych takich podwalin, czyli stowarzyszenie. 99 to była formalna rejestracja w Krajowym Rejestrze Sądowym. Początki to jest związane i z tenisem, bo rozwijała się sekcja tenisa i szach, gdzie graliśmy jeszcze wtedy w lidze w Okręgowym Związku Szachowym w Krośnie. Po reformie administracyjnej powstaje Podkarpacki Związek Szachowy. Zaczynają się te cykle rozgrywek ligowych na szczeblu województwa podkarpackiego.
I szybko przyszły sukcesy pierwsze.
No w zasadzie tak, no pierwsze takie poważne osiągnięcie to jest to trzecie miejsce w 2001 roku w trzeciej lidze podkarpackiej, gdzie jeszcze był niższy szczebel związany z eliminacjami do trzeciej ligi. I później tak systematycznie w tej trzeciej lidze gdzieś tam się drużyna utrzymywała, walcząc z różnymi wynikami, najczęściej w okolicach gdzieś tak zwanego pudła, czyli drugie, trzecie miejsce. Premiowanym awansem było z reguły pierwsze miejsce. Gdzieś przez kilka dobrych lat wylądowaliśmy na tak zwanym pudle, a pierwszy awans przyszedł w 2014 roku, gdzie drużyna wygrała rozgrywki trzeciej Ligi Podkarpackiej i awansowała bezpośrednio do... O, przepraszam bardzo. Awansowała do rozgrywek drugiej ligi. I tego 2014-2015 utrzymywała się w tej drugiej lidze. W 2016 pojechaliśmy na turniej do Jastrzębiej Góry. No niestety nie udało się utrzymać. W 2017 zajęliśmy drugie miejsce w trzeciej lidze podkarpackiej, awansowaliśmy do drugiej ligi i tego 2017 nieprzerwanie do 2020 druga liga.
Mówimy dzisiaj przede wszystkim o sukcesie seniorskim. Natomiast ten rok 2020 też był bogaty w osiągnięcia młodzieżowych grup.
A to nie tylko 2020, 2018 to też jest i medal srebro Juniorki na szkolnych mistrzostwach, na mistrzostwach polskich szkół podstawowych w Dąbkach. W 2019 dwie juniorki zdobyły też medale na tych samych mistrzostwach. Maja była pierwsza, Asia była trzecia. Z różnymi tam efektami też walczyliśmy na innych turniejach, w brązowe i srebrne medale mistrzów województwa. Jeśli chodzi o drużynę juniorów, w 2017 powstała tak zwana Klubowa Akademia Szachowa, gdzie zaczęliśmy szkolić dzieciaki w różnym wieku w zasadzie, bo przyszły też i młodsze roczniki, przyszli też i starsi nastoletni zawodnicy, którzy gdzieś tam zaczynali grać w szachy. A i tak w ciągu roku udało się stworzyć ekipę, która zajęła drugie miejsce w czwartej lidze podkarpackiej, awansując do trzeciej. Niestety tego wyniku nie udało się powtórzyć na trzeciej, bo spadliśmy do czwartej. W 2019 już wrócili do trzeciej ligi. I w późniejszym cyklu w 2020 drużyna, walcząc dość, dość ambitnie, zajęła czwarte miejsce, które okazało się dającym awans do drugiej ligi, aczkolwiek ze względu na sytuację epidemiologiczną ten wyjazd nie doszedł do skutku.
No właśnie, generalnie garnęła się młodzież do gry w szachy w Starej Wsi.
No ci, którzy przyszli, to są typowe walczaki, tak?
Mhm.
Czyli mają to zacięcie, że chcą, że to ich interesuje, pasjonuje. Jakby nie patrzeć, to w szachach 5% to jest talent, 95% to jest praca. No, trzeba naprawdę przerobić duży materiał, żeby osiągnąć określone wyniki.
A to zainteresowanie młodzieży na przestrzeni lat się jakoś zmieniało, zwiększało, zmniejszało, czy bardziej tak stabilnie to wyglądało?
To tak jak chyba we wszystkich klubach falami. Jeżeli trafia się generacja, która no powiedzmy sobie jest ciekawym materiałem na zawodników, to można faktycznie stworzyć fajną drużynę, fajną ekipę, gdzie jeden drugiego praktycznie nakręca, tak? Później różnie bywa, no wiadomo, że w każdej dyscyplinie są cykle, gdzie pojawiają się roczniki, które w większej ilości gdzieś tam tworzą jakieś zręby drużyny i da się wyszkolić z nich zawodników, a trafiają się też i tak zwane lata chude, gdzie Ten przypływ jest dużo mniejszy.
Ten awans do pierwszej ligi, on jakoś zwiększy zainteresowanie, czy nie sądzi pan, że...
No mam taką nadzieję, zresztą to nie tylko kwestia pierwszej ligi, ale też i tego, co się dzieje ostatnio w szachach po słynnym serialu Netflixa, czyli Gambit Królowej. Także na ten rok uruchomiliśmy nabór do Klubowej Akademii Szachowej i mam nadzieję, że tych zgłoszeń troszeczkę będzie.
No właśnie teraz jeszcze chciałbym nawiązać do finansów klubu. Jeżeli chodzi o kadrę seniorską, to jest kadra zawodowa, półzawodowa. Jak to wygląda? Na co to?
Powiedziałbym bardziej, że półamatorska, bo w zasadzie za grę nie płacimy. To są zawodnicy, którzy przyszli tak de facto z własnej woli, tak? W różny sposób, bo to są też jakieś powiązania koleżeńskie, znajomi i osoby, które gdzieś tam w szachy grały. Po czym przez x lat nie uczestniczyły aktywnie w tak zwanym życiu szachowym. No i w różnej tam formie, czy kontaktów osobistych między zawodnikami, czy jakieś tam polecenia, niekiedy rozmów udało się pozyskać niektóre osoby, tak jak Janek Piński, który po 20 latach wrócił do grania w szachy. Także to nie są typowi zawodowcy grający za pieniądze, tak?
Czyli to jest takie traktowanie hobbystyczne. No właśnie, czyli żyją z czego innego, a szachy to taka pasja.
Szachy dla nich to jest typowa pasja.
Jeżeli chodzi o budżet klubu w ramach jeszcze tych drugoligowców, czy no teraz pierwszoligowców, macie porównywalny, czy on jak...
O, zdecydowanie mniejszy. Jako klub z terenu wiejskiego no nie możemy się na pewno równać czy z Chrzanowem, czy z Wrocławiem, tak?
I wy pozyskujecie środki z jakichś programów, czy z budżetów tutaj z gminnych?
Wsparcie jednostek samorządu to jest jeden z elementów. Poza tym udaje się tam gdzieś jakieś prywatne pieniądze od sponsorów. Aczkolwiek no, faktem pozostałoby tylko proszenie o większe wsparcie, bo wiadomo, że jakby nie patrzeć w każdej drużynie, w każdej dyscyplinie sportowej pieniądze generują wynik, tak?
Panu ta przeszłość szachowa, zawodnicza pomaga teraz w kierowaniu klubem?
Na pewno tak, to jest też to doświadczenie, obserwowanie, jak z kierowaniem klubem radzili sobie inni, tak? Bo poprzedni prezes przez wiele, wiele lat kierował klubem, wprowadzając go do tej drugiej ligi, no w tym momencie kontynuujemy pracę, między innymi rozszerzając jeszcze to o sekcję juniorską i mam nadzieję, że to jest taki początek dalszych sukcesów i dalszej efektywnej pracy.
Po tym awansie, jeżeli chodzi o skalę województwa podkarpackiego, można powiedzieć, że jesteście w ścisłej czołówce?
Poza zasięgiem na pewno jest Czarna. No ale to jest klub, który, jak to powiedział swego czasu, też w kwestii anegdoty i też dawne czasy, powiedział ówczesny prezes, a obecnie wójt gminy Czarna, no jeśli chodzi o budżet, no to nie ma limitu, tak? Czyli no, nie da się tego porównać, jeżeli ktoś może finansować sobie klub na poziomie nieosiągalnym dla innych. Tak? Zresztą Czarna to jest taki podkarpacki towar eksportowy, jak to ostatnio powiedział prezes Podkarpackiego Związku Szachowego Paweł Zaskalski. No i coś w tym jest. No, jakby nie patrzeć, mają na tyle mocny skład, jak grają w Ekstralidze w tym momencie i w większości składem juniorskim.
No i wasza pozycja chyba jest niedaleko.
Miło by było kiedyś nawiązać do czegoś podobnego, tylko że no, wyszkolenie juniorów do takiego poziomu to jest dobre kilka lat i potężne pieniądze.
No ale sam fakt awansu do tej pierwszej ligi no świadczy o tym, że jednak no, w województwie musicie być siłą rzeczy w czołówce.
Statystycznie gdzieś w okolicach drugiego miejsca. Tak.
Na Podkarpaciu jesteście w okolicach drugiego miejsca. Jeżeli chodzi o skalę ogólnopolską, jesteście w pierwszej lidze.
No powiedzmy 13, bo pierwsza Ekstraliga to jest 10 drużyn. Jeżeli jesteśmy w... No, 13 to za dobrze powiedziane. Zobaczymy, jaki będzie wynik po 2021 roku. Jeżeli będziemy w pierwszej siódemce, to powiedzmy, że w okolicach 20 miejsca moglibyśmy się gdzieś plasować. Tak?
A jeśli chodzi o pierwszoligowy sezon, jesteście optymistami. Z tego wynika, że jesteście.
Zakładam, że połowa tabeli to jest realny wynik, a co ponadto? Zobaczymy.
Kiedy start?
Na dzień dzisiejszy planowany cykl rozgrywek jest gdzieś w okolicach września, aczkolwiek no, wiadomo, sytuacja może się zmienić, jakieś tam przesunięcia terminu teoretycznie wchodzą w grę. Kalendarz Polskiego Związku Szachowego jest opracowany, aczkolwiek jeszcze nie ma lokalizacji i organizatora.
Po tych waszych sukcesach wnioskować należy, i to jest takie przesłanie, które kierujemy zawsze do młodych ludzi tutaj w powiecie brzozowskim, że niezależnie skąd się wywodzisz, jeżeli masz pasję i mocno nad nią pracujesz, osiągniesz sukces nawet w konfrontacjach z takimi klubami jak Wrocław czy z innych polskich klubów.
Jest takie powiedzenie w szachach, że rankingi nie grają, tytuły też. To jest kwestia też nastawienia, czy jeśli chodzi o mecz, wiary też w swoje umiejętności. To kwestia też doświadczenia, wyszkolenia, wiadomo, że wchodzi w grę, natomiast jeżeli ktoś przychodzi na partię z założenia, że tego się nie da wygrać, no to nie ma po co siadać do gry, tak? Tak jak w każdej dyscyplinie, jeżeli nie ma wiary w to, że da się mecz wygrać, to Mecz z założenia jest przegrany.
Możemy jeszcze podać kadrę z imienia i nazwiska, która uczestniczyła w tym awansie do pierwszej ligi?
Oczywiście pierwsza szachownica to był Jan Piński, mistrz międzynarodowy, druga szachownica Krzysztof Łukasiewicz. Przypuszczam, że przyszły mistrz międzynarodowy i to w niedługim czasie. Trzecia szachownica Maciek Marszałek, czwarta szachownica Tomek Jaskółka, piąta zamiennie, bo dojechał w pewnym momencie kolega jeszcze jako rezerwowy, czyli grał Grzesiek Łukasiewicz i Krzysiek Pulik. No i Ania Łukasiewicz na kobiecej szachownicy walcząca z znacznie bardziej utytułowanymi rywalkami z dobrym skutkiem. Także
I jeszcze powtórzmy te nazwiska, które indywidualnie zabłysnęły na tych mistrzostwach.
no Maciek Marszałek na pewno zrobił wynik chyba dla siebie nawet niespodziewany, bo miał dość ciężki sezon, gdzie w indywidualnych turniejach mu dość ciężko szło, liczył na wyższe wyniki. Natomiast gdzieś odblokował się na drugiej lidze, wykręcając fantastyczny rezultat. I Tomek Jaskółka, który chyba też dla siebie niespodziewanie zajął to drugie fantastyczne miejsce na czwartej szachownicy.
Jeżeli chodzi o młodych szachistów, możemy też powiedzieć o talentach, które mają szansę zaistnieć w seniorskich szachach w niedalekiej przyszłości.
A z juniorami jest jeden problem, że nigdy nie wiadomo, kiedy skończą grać w szach. To już w kwestii troszeczkę anegdoty, bo jakby czy doświadczenia przewijało się i w brzozowskich szachach wielu utalentowanych, którzy praktycznie w tym momencie w szachy nie grają. Tak? I to samo jest i u nas, bo w pewnym momencie no, najlepsze mówi, że ja już nie chcę grać. I to jest normalne u dzieci. Czy będą sukcesy? Zakładam, że tak, aczkolwiek no, trudno w tym momencie coś więcej wyrokować. No, na pewno takie papiery na granie ma i Maja Bauer i Kinga Kucia. A z juniorami, no, jeżeli byśmy przyjmowali dzieciaki w wieku nastu lat i w tym momencie no, są solidnymi ligowcami na poziomie tej trzeciej, czwartej ligi podkarpackiej, to znaczy, że można, tak?
Mówiliśmy tu o tym takim amatorskim graniu, nawet na szczeblu pierwszoligowym. Jakie trzeba mieć sukcesy, żeby w Polsce grać w szachy zawodowo? Jest w ogóle taka grupa szachistów?
Jest, to są tak zwani top arcymistrzowie, czyli z rankingiem ELO na poziomie ten 2600, powyżej 2600, chociaż większość z nich i tak żyje tak de facto z szkolenia innych. Wiadomo, że ostatnio znane rezultaty to jest Jan Krzysztof Duda, tak, czyli tak absolutny światowy top. No takie osoby mogą żyć typowo z grania w szachy, to pozostali, jak to mówią, dorabiają szkoleniem i przekazywaniem wiedzy.
Życzymy zatem dążenia do tych najwyższych celów, ciężkiej pracy, pasji, no i osiągania jak najlepszych wyników, no i tego miejsca, zajęcia miejsca, które pan zakłada w pierwszej lidze w przyszłym sezonie.
Nie ukrywam, że marzeniem wszystkich jest awans, no ale realnie patrząc, pierwsza połowa tabeli będzie dobrym wynikiem.
Ale cele, nawet te takie nie do końca realne, trzeba sobie stawiać w sporcie.
Marzenia zawsze są wskazane, tak?
Także dziękujemy i życzymy wszystkiego najlepszego.
Chciałem jeszcze tylko zaprosić, jeżeli jest taka możliwość, wszystkich, którzy gdzieś tam chcieliby swoje pociechy związać z tym wspaniałym sportem. Prowadzimy szkolenie dzieciaków w różnym wieku, od tych najmłodszych po i nieco starsze, także jeżeli są chętni, to zapraszamy. Można znaleźć nas na profilu na Facebooku. Informacje jak najbardziej też będą tam dostępne.
Tym bardziej, że jak pokazują wyniki, naprawdę warto. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Naszym gościem był Wiesław Fic, prezes Ludowego Klubu Sportowego Parnas Stara Wieś, pierwszoligowców seniorskich od jesieni ubiegłego roku. Dziękujemy jeszcze raz.
Dziękuję bardzo.
Kłaniamy się, do widzenia.
Do widzenia.